Cześć, z tej strony Wiśniowy, a to drugi odcinek naszej przygody. Jeśli jesteś nowy, rozgość się. Jeśli już tu byłeś, witaj ponownie. W poprzednim odcinku postawiłem dom i wybrałem optymalne miejsce na rozbudowę naszej osady. Mamy solidny fundament i pora iść krok dalej. Budować system, który zapewni nam stały dopływ zasobów. A zaczniemy od krów. Dlaczego krowy? Bo to jedno z najbardziej opłacalnych zwierząt w Minecraft. Dają skórę, czyli książki, biblioteki, enchanty, no i oczywiście jedzenie, które przyda się w dalszej wyprawie. Tylko że większość farm wygląda tak. Dwie krowy na krzyż w jednym bloku, zwierzęta tańczące na łańcuchach, albo maszynka do duszenia lawą. Ja chcę czegoś więcej. Zbudujemy ergonomiczny, funkcjonalny i estetyczny budynek dla krów. Tak, żeby hodowla była wygodna, ale i wyglądała jak część naszej wioski.